Cześć wam, witam was bardzo serdecznie, ja jestem Paweł. Battlefield cztery z dodatkiem chińska nawałnica, a ja jako szturmowiec. Czyli praktycznie... A! Snajper! Jest to polski serwer. Dodam. Wow, wow, wow. Zostawcie mnie. O co wam chodzi? Jest to polski serwer. Oczywiście w dalszym ciągu Centrum Szkolenia Sił Specjalnych. Taka śmieszna nazwa. Momentami jednak e, mam wrażenie, że rzeczywiście tutaj grają jakieś oddziały specjalne. Tak e, mocni gracze.
嘿，你的衣箱来了，拿好。
Wstawaj, chłopcze.
你衣箱来了，快拿去。
Eee, dobra. Którędy teraz? Bardzo podoba mi się, że gram na polskim serwerze. Mam znacznie mniejszy ping. Nikt nie wyrzuci mnie za to, że jestem Polakiem. Ha!
敌兵。
Ach! Wiadomo, że snajpera nie dorwiesz. Zwiadowcy, no. Karabinkiem, ale cóż, warto było spróbować. Czasami się udaje. Na A się dzieje coś złego. Sporo przeciwników. O, żeż ty, jeden ty. A masz ty. Kuźwa mać, ja pierniczę. Chcesz się rozerwać? Znowu snajper. Kolejny zwiadowca się znalazł. Och, dawno szturmowca nie grałem. No to teraz tylko zwiadowca i zwiadowca. No co wy robicie? Come on.
Co to ma być? Wszystkie punkty przejęte. Przez przeciwnika oczywiście. Tak nie może być.
Cel Alfa jest pod naszą kontrolą.
Nie widzę, nie widzę, nie widzę, nie widzę. Jest tam ktoś? Być może odwrócił tą dupę, to może coś zobaczył. Spróbujmy. Dzięki! Super. Ale szturmowiec może mnie podniesie. Nie wiem jak zginąć ee, z... A, dobra, mniejsza z tym. A! Cholera, za dużo ich tu jest.
快拿好你的衣箱！
Uwaga, straciliśmy cel Alfa.
O! Nie wiem gdzie się odrodzić, no come on. Super zespół. Tutaj, dołącz. No. Co dalej nikogo? Super, wszyscy wyłączeni, nikt nie, nie gra. Bardzo mi miło. Jazda. Tak, gram w tą chińską nawałnicę. I mnie tak nachodzi cały czas chęć na Far Cry'a.
Uwaga, cel Echo zneutralizowany.
To nie jest najlepszy pomysł, szczególnie, że to jest ta beczka.
快拿好你的衣箱！
Przejęliśmy kontrolę nad celem Echo.
Udało się, udało. Zabiłeś go, czy nie zabiłeś?
你衣箱来了，快去拿好！
Apteczka. Chodźmy ku górze. Zdaje się, że czysto. To się jeszcze okaże.
嘿，你的衣箱来了，拿好。
Cel Charlie zneutralizowany.
Nie lubię Chińczykami grać. Ale nie dlatego, że mam coś do nich, po prostu... Po prostu nie rozumiem, co oni do mnie mówią. Muszę przyznać, że ruskimi się fajnie grało. Fajne, fajne teksty były. Przynajmniej część można było zrozumieć. Upadłeś?
快拿好你的衣箱。
Niestety, bo nie pomogłem.
Cel Alfa zneutralizowany. Przejęliśmy cel Alfa.
你的衣箱来了，拿好。
Chowaj się, chowaj się, chowaj! Ła!
快拿好你的衣箱。
Ledwo uszłem z życiem. O! O czym ja teraz mówię? No come on. Oh. Dobra. Niechaj będzie, że tu. Tu jakiś wróg tu jest. Gdzieś tu się czai. God damn it. Tam siedzi. Wychyl się. O, szczerze. Myślałem, że jest w budynku, a okazało się, że jeszcze jakiś drugi ukryty. A. Nie mogą przejąć A.
快拿好你的衣箱。
Słabiutko. Jeszcze raz A. A już przegrywamy. Super. No i koniec.